Cześć moje drogie osoby spod znaku Barana, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Spójrzmy na aspekty, które zawsze Was tutaj interesują. Ja dziękuję na wstępie za to, że jesteście, przepięknie komentujecie, bywacie na kanale, oglądacie oczywiście horoskopy, no i dajecie łapeczki w górę oraz subskrybowaliście kanał. Jest mi niezmiernie miło, wdzięczna jestem i dziękuję raz jeszcze. A jakie te karty dla Was w tym tygodniu? <clears throat> Przepraszam. Kapłan jest dla singli, osoby zajęte 9 mieczy, osoby szukające pieniędzy pracy, pustelnik, osoby mające pracę 6 mieczy, finanse, rycerz buław, gwiazda na gry losowe, hazardowe, seniorzy, <clears throat> rycerz denarów, tutaj aspekt atmosfery tygodnia 7 denarów, zdrowie as buław i jak poradzę sobie z problemami dwójeczka mieczy, nowa kategoria, zmiana, czyli jak sobie poradzę, jak to będzie wyglądało, tak ogólnie. I co? Zaczynamy oczywiście od singli, którzy mają kapłana. Karta więzi duchowej, przewodnictwa, ale też i porady. Jeżeli sobie nie radzimy w sferze emocjonalnej, jesteśmy zagubieni, powinniśmy poszukać kogoś, kto będzie naszym mentorem, przewodnikiem lub po prostu doradcą. Jednakowoż jest to dla nas karta oczywiście wskazująca na cierpliwość, pokorę i więź duchową raczej niż cielesną, niż bardzo, bardziej miłosną, tak naprawdę, jeśli chodzi o te aspekty po prostu uczuciowe. Mamy kogoś, mamy kartę lęków, strachów, dziewiątkę mieczy. Będziemy się czegoś bać, będziemy przejaskrawiać pewne aspekty. Tu mogą kobiety niestety być jakieś takie nerwowe, niestety nie do końca stateczne, mogą się właśnie obawiać czegoś, co nie nastąpi, bo jest to czarnowictwo, to jest spojrzenie na przyszłość i na jakieś sytuacje z takim wyolbrzymieniem, ale też może być jakiś problem przez kobietę nerwową, więc też musimy na to spojrzeć od tej strony. Mamy tego pustelnika na aspekt oczywiście poszukiwań pieniędzy, pracy. I jeśli chodzi w ogóle o pracę, pustelnik, tak, no to jest taka izolacyjna karta. Możemy albo my się odwrócić po prostu od tej koncepcji, albo nawet szukając tutaj tej pracy, tak, umów, współpracy, no może być nam ciężko ją zawrzeć. Ewentualnie opcją jest założenie własnej firmy i pójście własną ścieżką. To jest najlepsze rozwiązanie przy tej karcie.
Jeśli mamy pracę, mamy szóstkę mieczy, oddalenie, karta brama, dla niektórych karta rozstania w danym momencie, ale też i karta podróży, na przykład służbowej, zmiana też stanowiska i generalnie zmiana, która budzi spokój, tak? Czyli po okresie burzliwym mówi nam karta, że będziemy spokojnie żeglować po wodach nowych możliwości, bo tutaj jest ten aspekt właśnie jakiejś nowości. Pieniądze, rycerz buław i gry losowe, hazardowe, gwiazda, gwiazda, cudowna karta, dająca naprawdę wiele możliwości, jeśli chodzi o właśnie nawet wygrane. Jeżeli marzymy o tym szczerze, to powinno coś do nas przyjść i powinniśmy działać, tak? Bo w finansach mamy rycerza buław, ruch wiadomości, zbieranie ich, otrzymywanie, śledzenie czegoś, no i w ogóle ten pieniądz w ruchu, tak? Może być z zagranicy, może być poprzez jakieś układy dynamiczne. Tak więc tutaj jak najbardziej dobry czas i dla hazardzistów, kolokwialnie mówiąc, i dla osób, które gdzieś ten pieniądz chcą zdobyć poprzez podróż, poprzez kontakty, poprzez po prostu ruch. Seniorzy. Seniorzy mają rycerza denarów. Będzie to tydzień stateczny, oparty na konkretnych obowiązkach, powtarzalności ich. Raczej Was nic nie zaskoczy. Nie będzie też strat, nie ma w tej karcie kłótni, delikatny ruch, mogą być jakieś odwiedziny, jakieś wiadomości, ale nie wzbudzające kontrowersji. W relacjach ogólnie tutaj emocjonalnych to samo. Tak? Czyli jeżeli były chłodne relacje, to one będą chłodne, jeżeli były niedostępne, będą niedostępne w jakimś sensie, a jeśli były ciepłe, to one będą po prostu takie same, ale nie będą bardzo gorące, bo jednak to jest ten stateczny rycerz, tak? On nie daje tej namiętności, pasji. To raczej taka koleżeńsko-przyjacielska karta. Atmosfera tygodnia 7 denarów, a więc czeka nas jakaś zwłoka lub oczekiwanie na coś, co przyniesie pewne efekty, a więc to, co zasiejemy, to zbierzemy. A z buław na zdrowie, nowe aspekty, nowe okoliczności, nowa forma leczenia lub nowe dolegliwości, tak, w jakimś sensie. To jest karta stanów zapalnych, problemów z kręgosłupem, plecami. Tutaj stany podgorączkowe, gorączka, no i generalnie właśnie jakiś stan zapalny, tak, nowa energia, także ciąża oczywiście, bo jest to zaskakująca karta i w tej kwestii.
Natomiast jak sobie poradzę z problemami? Dwójka mieczy, poradzę sobie w taki sposób, że pogodzę przeciwieństwa, będę w konsternacji, ale dzięki racjonalnemu umysłowi dokonam właściwych wyborów, tylko nie mogę się za długo chwiać, nie mogę za długo czekać, muszę rozwiać swoje wątpliwości, przerwać i zerwać tak naprawdę opaskę emocji, by dotrzeć do sedna i uda się. Więc myślę, że będzie ok. Tego Wam życzę, wszystkiego dobrego, pozdrawiam i przechodzimy dalej do osób spod znaku byka. Witam serdecznie, drogie byki. Zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. Cieszę się, że jesteście. Dziękuję za cudowne komentarze, za to, że wspaniale wysyłacie niesamowite, piękne emotikonki, no i za subskrypcję kanału. Też jest mi niezmiernie miło. A jakie karty dla Was? Na końcu oczywiście nowa kategoria. Zobaczymy, jak ona się przyjmie i czy Wam się spodoba. <clears throat> Natomiast single, wieża, osoby zajęte, as denarów. Szukamy pieniędzy, pracy, mamy koło fortuny, aspekt posiadania pracy 6 denarów, finanse 3 buławy, totolotek, gry losowe dwójka buław, aspekt oczywiście seniorów 10 denarów, atmosfera tygodnia drzewo życia oraz zdróweczko królowa buław i jak poradzę sobie w tym tygodniu z problemami w 5 mieczy. <clears throat> A więc mamy dwie trudne karty niestety w układzie i od takowej zaczynamy, a więc już pierwsza jest kartą ruiny, zmiany, gwałtownej zmiany, burzliwości, kłótni. No i tutaj jeśli szukamy tej miłości, możemy niestety nie uzyskać pozytywnych efektów. Los zadziała, coś się zmieni. Może oznaczać to, że my nie będziemy mogli przyłożyć się do kwestii emocji lub po prostu dana relacja nie przetrwa, tak? Czasami jest tak, że przekażemy kontakt komuś, wyślemy numer, no i to nie dojdzie na przykład, albo ktoś zgubi nasz numer, tak? Tak czy owak może też dojść do po prostu konfliktu i zmagań, a więc także przerwania znajomości, gwałtowna zmiana. Mamy kogoś, mamy z kolei inną energię, asa denarów, asa inwestycji, a więc tutaj relacje powinny inwestować w siebie. Jest to karta też ciąży, nowej ścieżki, zakupów poważnych do domu dla rodziny, ale też i na przykład uroczystości, która nas kosztuje po prostu, czyli ślub, wesele, chrzciny, no i ogólnie inwestycje szeroko pojęte w kwestii emocjonalnej, ale też i budowanie jej w oparciu o takie solidne fundamenty.
Mamy ochotę szukać pieniędzy, pracy. Koło fortuny wskazuje nam na aspekt oczywiście zmiany. Tak, jeżeli wcześniej na przykład były jakieś oferty, ale nie korzystaliśmy z nich, niestety teraz koło fortuny przejdzie w tryb uśpienia, można powiedzieć, kolokwialnie mówiąc. Ale jeśli się coś nie udawało, to koło fortuny odwraca się na naszą korzyść i cokolwiek robimy, przyciągamy dobre aspekty i możemy tutaj zdobyć dobrą pracę. Mamy pracę z kolei 6 denarów. To czas negocjacji, to czas rozmów, zdania na czyjąś łaskę, ale też i gestów, na przykład ze strony szefa, przełożonych, ogólnie rzecz biorąc współpracowników, gdzie powinniśmy się dogadać. Co jest ważne? Ano to, żebyśmy utrzymali równowagę między dawaniem a braniem. Wtedy będzie to dla nas najkorzystniejsze. Finanse. 3 buławy i dwójka buław na aspekty gry losowe. Tutaj jakieś rozdwojenie troszeczkę. Możemy też w dwie gry losowe grać. Używać dwóch sposobów. Karta dynamicznych działań. Raczej spontaniczna energia i okazjonali tak zwane, czyli że okazjonalnie gramy, tak, nie puszczamy cały czas, tylko wybieramy spontanicznie jakieś momenty. Ale finanse w ogóle dobre będą na przykład z zagranicy, z podróży, możemy wiązać pieniądz z podróżą lub ktoś z daleka nam pomoże. Natomiast też w ogóle będziemy osiągać z pracy na przykład swojej też duże dochody, będziemy zadowoleni, usatysfakcjonowani. I bardziej będziemy usatysfakcjonowani z pracy lub innych źródeł niż totolotek, mimo wszystko, dlatego że jest to karta wyższa w jakimś sensie i ona daje inne aspekty. Natomiast seniorzy mają dziesiąteczkę denarów. Oznacza to jakąś obfitość, też powrót do przeszłości, może być uroczystość rodzinna, świętowanie, zadowolenie, ale też i sprawy majątkowe odegrają rolę, może spadkowe. Możecie też otrzymać jakieś pieniądze, co będzie dla Was bardzo fajną wiadomością. Drzewo życia jest na atmosferę, czyli cokolwiek dzieje się, dzieje się dobrze i powinniśmy z tym się pogodzić, ale też do tego odpowiednio podejść. Zdrowie. Królowa buław. Tutaj w zdrowiu kobieta może odegrać główną rolę. Może być to pani doktor, fizykoterapeuta, masażystka, ktoś, kto generalnie, jeśli chodzi o aspekty zdrowotne, pomaga. Karta wzięcia się za siebie, świetna karta, by rozpocząć terapię. Tutaj nic z nieba nie spada, ale też są efekty. To znaczy, że jeśli zaczniemy postępować właściwie, będziemy kierować się silną wolą, osiągniemy sukces. No i co jest ważne? Mięśnie, kości, stawy, stany zapalne, bóle mięśniowe, stany podgorączkowe, no i kwestie sercowe, czyli kardiologiczne do sprawdzenia.
No i jak poradzę sobie z problemami? Nowa kategoria, ta piątka mieczy jest trudną kartą. Jest to karta pyrrhusowego zwycięstwa, porażki. Jeśli chcę zmniejszyć, zniwelować aspekt tej karty negatywny, to nie mogę być zacięta, zacięty, nie mogę za wszelką cenę czegoś udowadniać, bo wtedy poniosę srogą porażkę. Ale uważajmy, bo otoczenie może nam nie pomagać i będzie nam ciężko. Dyplomatyczna postawa może nam pomóc, ale jakąś lekcję też możemy tu odrobić. A więc trzymajcie się, będzie dobrze. Dziękuję za uwagę i przechodzimy dalej do bliźniąt. Witam serdecznie, drogie bliźnięta. Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na cotygodniowy horoskop. Dziękuję za przepiękne komentarze, za to, że jesteście. Cudownie obdarzacie mnie tutaj energią. I dziękuję także za subskrypcję kanału. Kłaniam się nisko. A jakież to karty dla Was będą? Za chwilę objawię. A też czeka Was na końcu nowa kategoria i zobaczycie, jak ona sobie zadziała tutaj dla Was w tym tygodniu. No i tak, single, 6 pucharów, osoby zajęte, król buław, osoby szukające pieniędzy pracy, piąteczka denarów, osoby mające pracę, król pucharowy, finanse, 9 buław, gry losowe, hazardowe, 7 mieczy, seniorzy, karta śmierci, atmosfera tygodnia, kochankowie, aspekt zdrowia, król mieczy i jak poradzę sobie z problemami. To nowa kategoria, rycerz mieczy. Ciekawa karta, za chwilę do niej przejdę. Zaczynamy od ciepłej, milusiej karty, można powiedzieć kolokwialnie, szóstki pucharów, wskazującej, że single w tym tygodniu mogą wracać do przeszłości. Może ktoś się do Was odezwać, możecie Wy do kogoś wrócić, możecie też wrócić do dawnych sposobów poszukiwań. No jest to ciepła karta też zaproszeń, wiadomości, ale też i zwrócenia się ku osobom, które znamy, bowiem tam jest jakiś potencjał, jeśli chodzi o uczucia. Mamy kogoś, mamy króla buław. Jest to karta męska, ona zadecyduje tutaj oczywiście o naszej przyszłości w cudzysłowie. Co to znaczy? Albowiem po prostu panowie będą kierować relacjami i obojętnie co to będzie, będzie to kwestia ich dominacji, także uważajmy na konflikty władzy oraz wpływy silnych mężczyzn, którzy mogą ustawiać waszą relację wedle własnego uznania. Natomiast szukamy pieniędzy, pracy, mamy piątkę denarów, ona wskazuje na poczucie straty i możemy odczuć stratę. Może być tak, że zainwestujemy w jakieś poszukiwania, czas, pieniądze, inne środki i stracimy. Natomiast karta mówi, że możemy to odzyskać, ale w jakimś sensie musimy się zwrócić do tego, co mamy pod nosem. Być może przechodzimy obok możliwości ludzi i nie zwracamy na to uwagi, że gdzieś one są, te możliwości, a więc gdzieś ta energia tutaj jest, ale jakby trzeba ten potencjał wydobyć i spojrzeć na niego od innej strony. Natomiast jeśli mamy pracę, mamy króla pucharowego, on wskazuje na ciepłego, miłego, serdecznego mężczyznę, na jakieś propozycje, na dobre układy międzyludzkie, na pomoc, na poradę, no i na to, że ktoś będzie w stosunku do nas dobrze postępował, będzie właśnie uczciwy. To też karta dobrych negocjacji. Natomiast finanse, 9 buław i gry losowe, hazardowe, 7 mieczy. Tutaj możemy kombinować, tak, w tych grach losowych, ale uważajmy, bo możemy się oszukać. Niestety ta karta jest kartą problematyczną, bo owszem, ona mówi o kombinacjach, o szybkich pieniądzach, o jakichś rzeczywiście ciekawych aspektach, ale jeżeli w ogóle mamy na finanse 9 buław, to znaczy, że nie będziemy zadowoleni z czegoś i jednak możemy przekombinować, stracić i w ogóle te finanse będą nam tak doskwierać, będą tak szły jak po grudzie, możemy czuć ograniczenia, blokady. Seniorzy. Karta śmierci, karta zmiany, transformacji, rozerwania jakichś więzi, oczywiście w niektórych przypadkach, albo zmiany w waszym sposobie myślenia, co po prostu pozwoli na to, że pewne układy po prostu się przetasują. Także coś, ktoś może wrócić z przeszłości, nic nie jest pewne, ale zmiana nastąpi. Atmosfera tygodnia to kochankowie, czekają was trudne wybory. Zdrowie. Król mieczy, no jest to karta oczywiście wskazująca na aspekt lekarza, porady. Być może pójdziecie do kogoś, kto surowo będzie chciał wam powiedzieć, jak stoi sprawa. Może być to nieprzyjemna osoba, ale dość konkretna. Karta operacji, szpitala, nieprzyjemnych też badań, czy badań koniecznych, które trzeba wykonać. Zwróćmy uwagę na układ oddechowy, płuca, oczy, ale też ogólnie nad kwestią układu nerwowego, dlatego że możemy być pobudzeni, niezadowoleni. No i jak poradzę sobie? Tak, rycerz mieczy. No jak poradzi sobie rycerz? Rycerz mieczy jest błyskotliwy, szybko myślący, atakujący, ale jednocześnie inteligentny, czyli tutaj jeżeli chcemy wygrać jakąś sprawę, musimy być równie szybcy, co na przykład ludzie, z którymi się spieramy, i być błyskotliwym, takim nie dającym się zepchnąć na pobocze, choć działamy samym intelektem, słowem przede wszystkim, to będzie dla nas najistotniejsze. Wygramy, ale możemy być przy tym dosyć ostrzy, na przykład tacy no, konkretni, choć możemy wydawać się trochę nieco agresywni i wtedy wygramy. Mimo wszystko rycerz mieczy dzięki agresji słowa, szybkości myślenia dokonuje cięcia i wygrywa. Tak więc to będzie waszym orężem. Tego wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Hej.